Wracając do domu, dojechaliśmy do Zwiernika, gmina, yy, gmina, powiat dębicki. Przejdziemy się tu koło tych budynków. Niezbyt wiele informacji jest w internecie na temat tego obiektu. Tam jakaś wnęka, czyli zapewne ewidentnie jest pod spodem piwnica. A tu mamy też do niej zejście. Tu mamy zamurowane drzwi, ale murowane stosunkowo dawno, patrząc po cegle. Tam jakaś rura.
O, budynek widać się sypie. Tu są te drzwi, które są tam zamurowane. Czyli ktoś się chciał zagrodzić. Tam okienko. Wszystko z kamienia. Tu pewnie późniejsza rura kanalizacyjna. Wszystko budowane z kamienia. No tu się już ob... ściana obsuwa, kamień się od rozwarstwia, odpada od cegły, zaprawa już jest przemarznięta, przemoczona. Bo to jesteśmy teraz w piwnicy, także to jest wszystko poziom, poziom, poziom poniżej gruntu, także wszystko przemaka. Ale śmietnik.
Stare drzewa. Fajny, ładny park. No tu ładny był ten element. Możemy się tylko domyślać po, po fragmentach tego zarysu muru, jak to wyglądało. Tu taka belka, ona widocznie spadła z góry. Jedno zapadlisko. Tu dalsza część. Jeszcze przed budynkiem jest jakaś taka konstrukcja betonowa. Prawdopodobnie mogła być to fontanna. Taki okrąg wylany, betonowy. Ale to też już jest raczej konstrukcja późniejsza. Izolowane widać papu. Pytanie, czy to, czy to faktycznie była fontanna, czy może jakiś zbiornik. Może te budynki były wykorzystywane. Może czasem jakiś to był P G R. A tu był zasobnik, choćby nawet wody, taki a, a rezerwuar. No nic, idziemy do tych piwnic. Nie wiem, czy piwnic, zaraz się okaże. W każdym razie idziemy do tych kopców takich ziemnych na tyły budynku do parku.
Tutaj mamy jakiś kanał. Widać nienaturalny, stworzony przez ręce ludzkie. Natomiast te kopce, nie mam pomysłu, nie ma tam wejść. Być może, nie wiem, może obsunęły się, może to się już zawaliło. Ale nie, wygląda mi to raczej na, na takie usypy ziemi i nic więcej, nic poza tym. Prawdopodobnie nie są to piwnice, są to zwykłe kopce usypane z ziemi. Być może czyszczony był właśnie ten kanał, ten rów, a może po prostu kopany i ta ziemia, ona tu, ona tutaj została przeniesiona. Nie mam pojęcia, skąd ta ziemia się tu wzięła. Może z jakichś wykopów. Nie wiem, w każdym razie piwnice to nie są. Przypominam, jesteśmy w Zwierniku. Zwiedziliśmy w tej chwili opuszczony dwór. Nie było zbyt wiele co oglądać, nie było co zbyt wiele zwiedzać. Te budynki są w coraz gorszym stanie. Zdjęcia oglądałem tych, tych budynków, tych zabudowań tam sprzed pięciu, sześciu, ośmiu lat. W zupełnie innej kondycji są te budynki na tamtych zdjęciach. Przyjeżdżam na miejsce, okazuje się, że no nie bardzo, no są same zgliszcza, nie ma co bardzo oglądać. Także na tym kończymy. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za przygodę. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A jeżeli filmik się spodobał, zapraszam do subskrypcji. Cześć!